Yo, what's up, guys? A tak serio, to rozpoczynamy Q. Chwila. No. <clears throat> Witam was ponownie i teraz chciałbym wam powiedzieć, że nie potrafię gadać, bo dawno nie gadałem do kamery. Pamiętacie Q&A, kiedy kręciłem je? No, nie ma tego i robię teraz to od nowa i pomyślałem, że będzie fajny pomysł, jeśli zrobię to od nowa. Więc możecie mi zadać pytania głupie, mądre, inteligentne lub cokolwiek chcecie. Mogą być na temat filmów, mogą być nie na temat filmów, mogą być o wszystkim. Z chęcią na nie wszystkie odpowiem, nie, na wszystkie nie. Z chęcią na nie odpowiem i wybiorę najlepsze i umieszczę je w następnym filmie, także czekam na wasze odpowiedzi. No, to do dzieła.